Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś w studiu Kurtyny gości pani Magdalena Wyrębiak, reżyser i opiekun grupy Caritas Archidiecezji Gdańskiej z Rumi, Teatr czterdziestu Serc, który zdobył wyróżnienie w dwa tysiące osiemnastym roku za spektakl Jestem brzydkie kaczątko. Skąd pomysł na tę formę adaptacji? Skąd Brzydkie kaczątko jako przeniesione niejako do świata rzeczywistego?
<clears throat> Skąd pomysł? Pomysł zrodził się tak naprawdę z takiej burzy mózgów naszej grupy, razem z naszymi podopiecznymi. Usiedliśmy i zastanowiliśmy się, na jaki temat chcielibyśmy zrobić spektakl, co pokazać, co przekazać ludziom. I tak jak nasi podopieczni bardzo lubią odniesienia do różnych baśni, do fantazji, tak padło właśnie na, na jedną z baśni o brzydkim kaczątku i też widzimy, oni widzieli, ja razem z nimi, duże nawiązanie do ich życia, do, do tego, co ich spotyka na co dzień i tego, w jaki sposób oni są odbierani przez społeczeństwo.
Właśnie mam takie wrażenie, oglądając ten spektakl, że oni opowiadali po prostu swoją historię.
Mhm.
Stąd było tam tyle tych, tych emocji i stąd i widzowie też to czuli.
Dokładnie tak. Stąd drugi, druga część tytułu Jestem brzydkie kaczątko, historia prawdziwa. Historia prawdziwa każdego z naszych tak naprawdę podopiecznych, który gdzieś tam każdy z nich odniósł to do swojego życia.
Mhm. Wspomniała Pani o tym, że tworzycie wspólnie scenariusz. Jak wygląda proces tworzenia takiego spektaklu? Ile czasu to zajmuje i jak nad tym pracujecie?
Oj, to bardzo różnie, ale jeżeli chodzi o spektakl właśnie ten konkretny, to wyglądało to tak, że przez kilka dobrych tygodni siedzieliśmy nad taką właśnie burzą mózgów i zastanawialiśmy się nad tematem, nad, nad tymi emocjami, które chcemy pokazać i te aspekty z ich życia, ponieważ teatr w życiu naszych podopiecznych w naszej placówce jest też taką formą wyraz- wyrażania siebie, wyrażania tych emocji, z którymi wyrażania na co dzień mają problem niektórzy, na przykład chociażby przez barierę komunikacyjną, nie? Mają problem z komunikacją werbalną, a teatr pozwala im po prostu to, to wszystko pokazać w innej formie, to co mają w środku.
A czy sam teatr wpływa na rozwój tych osób? To im pozwala żyć w społeczeństwie?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Jest to jedna z form terapii. W naszej, w naszej placówce mamy osiem pracowni i jedną z nich właśnie jest pracownia teatralna.
No właśnie, co to znaczy warsztat terapii zajęciowej, tam gdzie pani pracuje, gdzie są podopieczni?
Hmm? Warsztat terapii zajęciowej to jest takie miejsce, gdzie osoby z niepełnosprawnością intelektualną w różnym stopniu realizują swoją rehabilitację społeczno-zawodową. To znaczy, że przygotowujemy ich do życia samodzielnego na jak najwyższym poziomie, ale też przygotowujemy ich do podjęcia jakiejś pracy.
Mhm.
żeby mogli się spełniać po prostu też i na tej płaszczyźnie.
Ile czasu zajmuje takie uczestniczenie w warsztacie terapii zajęciowej?
Bardzo różnie, to jest kwestia bardzo indywidualna.
Mhm. A czy udaje się rzeczywiście potem te osoby, które do was przychodzą, przystosować do, do życia w społeczeństwie, do normalnej pracy?
Zdecydowanie tak. Mamy kilkoro podopiecznych, którzy po zakończeniu terapii u nas i rehabilitacji zdobyli pracę i pracują do dzisiaj.
A czy pani pasjonuje się teatrem? Czy teatr jest pani pasją?
E, tak, zdecydowanie tak. Myślę, że sztuka szeroko pojęta jest, <laughs> jest ważnym aspektem w moim życiu.
A czy zdarzało się grywać w sztukach teatralnych?
E, nie. <laughs> Tylko z drugiej strony.
Okej. Jak ja, jak ja oglądałem sobie ten spektakl, to autentycznie cały czas się cieszyłem.
Mhm.
Miałem uśmiech na twarzy, oglądając wasz spektakl, właśnie Brzydkie Kaczątko.
Mhm.
Co taka praca daje reżyserowi?
Mi ta praca daje bardzo dużo satysfakcji, dużo radości i bardzo wiele też mnie uczy. Wynoszę też bardzo dużo z tej pracy. Moi podopieczni uczą mnie przede wszystkim patrzenia na takie proste rzeczy, które gdzieś tam w moim codziennym życiu łatwo zagubić i zatracić.
Skąd w tych osobach, z którymi pani pracuje, jest tyle radości? Oni, a propos spektaklu Brzydkie Kaczątko, muszą bardzo mocno dostawać po głowie przez życie, być odtrącani przez rówieśników, przez, przez innych ludzi, być może bardzo często przez rodziców, którzy są dla nich, powinni być dla nich najważniejsi. A oni dają niesamowitą radość ze sceny. Skąd w nich ta radość?
Bardzo trudne pytanie. <clears throat> Myślę, że nasi podopieczni mają bardzo dużo radości i bardzo dużo radości dają, to prawda. Mają też swoje troski, swoje smutki, jak każdy człowiek tak naprawdę. Ale ta radość jest taka, myślę, że bierze się też z takiej szczerości, z takiej prostoty właśnie. Z patrzenia na świat w sposób trochę prostszy niż my. Nie dostrzegania wielu skomplikowanych rzeczy, które my gdzieś tam czasami na siłę nawet wynajdujemy.
A czy trudność pracy z osobami niepełnosprawnymi nie polega też na kontrolowaniu własnych emocji, własnej cierpliwości?
Na pewno.
Bo ten spektakl, on musi być dopasowany do, do grupy tak naprawdę. To nie grupa ma się dopasować do spektaklu, tylko sam spektakl, sam scenariusz ma być dopasowany do grupy, do umiejętności, do tego, co oni potrafią z siebie dać. Jak to robicie, że to jest tak dobrze dopasowane?
Tak, no właśnie dlatego staram się, mm, tworząc spektakl, tworząc go razem z nimi. Nie chcę, żeby to wyglądało tak, że ja przygotowuję scenariusz i po prostu ich uczę, tylko chcę, żeby oni go tworzyli razem ze mną.
Mhm.
Oni bardzo często też swoim zachowaniem, swoimi gestami pokazują mi też, w jaki sposób możemy to inaczej zagrać. Jeżeli są jakieś, jakieś bariera do, nie do przeskoczenia po prostu w tym, to robimy to po, po, w ich sposobie po prostu.
No i ile czasu trwa praca nad takim spektaklem?
Bardzo różnie, bardzo różnie. Pewnie kilka miesięcy, standardowo kilka miesięcy, bo To wszystko wymaga dużego przygotowania, dużej analizy i też przygotowania też do tego.
I w waszej grupie zajmujecie się tylko tym, tylko resocjalizacją, nie wiem, czy tak można powiedzieć, nie, nie resocjalizacją, rehabilitacją, e, rehabilitacją przez teatr, czy robicie jeszcze inne rzeczy?
Rehabilitacja. Nasza pracownia jest pracownią teatralną, ale robimy też różne inne rzeczy. Też wykonujemy prace związane z arteterapią, także terapią przez sztukę, rękodzieło wykonujemy, żeby zaczerpnąć też z innych dziedzin.
Mhm.
Mhm.
Jak grupa to przeżyła, że otrzymała takie wyjątkowe wyróżnienie w dwa tysiące osiemnastym roku?
Bardzo przeżyła, bardzo, była bardzo szczęśliwa, bardzo dumna, a ja razem z nimi.
Czy nie jest problemem rywalizacja na jednej scenie, na, na jednych deskach osób z niepełnosprawnością i tych bez niepełnosprawności? Bo dużo osób zwraca nam uwagę na to, szczególnie z tych grup niepełnosprawnych, że jesteśmy jedynym przeglądem, gdzie na jednej desce teatralnej stają aktorzy i niepełnosprawni, i pełnosprawni. Jury mówi, że jest to ogromna trudność, żeby to ocenić obiektywnie. A z waszej perspektywy, co to zmienia? Co, co daje to?
Z naszej perspektywy wcale dużo nie zmienia, ponieważ dla naszych podopiecznych wielką radością jest możliwość wystąpienia na prawdziwej scenie. Kompletnie nie patrzą na to przez ten pryzmat. Cieszą się, że mogą wystąpić dla publiczności. Kompletnie nie ma to dla nich znaczenia, z kim rywalizują tak naprawdę. Bardzo cieszą się ze zdobytej nagrody, ale samo, sama możliwość wystąpienia jest wielkim wyróżnieniem dla nich.
Jesteście tą wyjątkową grupą. Caritas Archidiecezji Gdańskiej ma także inne warsztaty terapii zajęciowej, która przywozi własnych widzów, co też wydaje mi się być e, dobrą atrakcją właśnie dla tych widzów, bo przyjeżdżacie z różnych części archidiecezji akurat na ten wasz spektakl i brawa szybko nie milkną.
Mhm. Mhm.
E, ale to nie tylko dlatego, że to wasi widzowie. Czy, czy widzowie Kurtyny są wdzięcznymi widzami?
Bardzo.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Okej.
Już po raz piąty przegląd Kurtyna odbywa się przy wsparciu wielu ludzi dobrej woli. Organizatorem tego wydarzenia jest Stowarzyszenie Katolickie Amatorskie Centrum Kultury w Gdyni Małym Kacku. Patronat honorowy nad wydarzeniem sprawują biskup pomocniczy Archidiecezji Gdańskiej Zbigniew Zieliński, pan Jarosław Sellin, sekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pan Dariusz Drelich, wojewoda pomorski, pan Wojciech Szczurek, prezydent Gdyni, Związek Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej. Swojego patronatu medialnego udzielili Telewizja Polska, oddział w Gdańsku, Radio Gdańsk, Gość Niedzielny, Dziennik Bałtycki, portal Młoda Gdynia. Partnerem medialnym naszego wydarzenia jest Radio Plus.
Ogromnym wsparciem są nasi partnerzy. Oto oni. Parafia pod wezwaniem Chrystusa Króla w Gdyni Małym Kacku. Urząd Miasta Gdyni. Rada Dzielnicy Mały Kack. Gdyńskie Centrum Kultury. Caritas Archidiecezji Gdańskiej. Ruch Światło Życie Archidiecezji Gdańskiej. Krucjata Wyzwolenia Człowieka. Siostry Karmelitanki z Gdyni. Państwo Alicja i Jarosław Biereccy. Spółdzielczy Instytut Naukowy. Fundacja Wspierania Ubezpieczeń Wzajemnych. Fundacja Dom Marzeń. Vita Dent. Grand Tulipan Nieruchomości. Pakom. Primulator. Bistro Neptun. Radkom. Hytera. Wodzirej Dominik Knak. Anielska Księgarnia. Studio Nagrań Bartłomieja Chytły. Niech teatralne emocje Kurtyny towarzyszą Państwu przez cały rok.